Kochane dzieci, pozwólcie, że dzisiaj z racji nabożeństwa do Bożego Miłosierdzia kilka słów powiem do osób starszych, które przyszły dzisiaj do kościoła. Moi kochani, chrześcijaństwo, jednym z aspektów chrześcijaństwa jest kontemplacja, czyli wewnętrzne wejrzenie w swoje serce, albo byśmy mogli inaczej powiedzieć, zapatrzenie się na coś bądź na kogoś. Czasem mówimy, że ktoś kogoś kontempluje. Jednak, żeby dobrze w chrześcijaństwie kontemplować, trzeba najpierw wiedzieć, co bądź kogo się kontempluje. Bo nie da się wszystkiego naraz. Nie da się rozmyślać nad wszystkim naraz. Nie da się smakować wszystkiego naraz. Kiedy idziemy do restauracji, nie zamawiamy wszystkiego z karty, ale musimy dokonać wyboru. I będziemy smakować, kontemplować tylko jedno, może dwa dania spośród wielu, które jest w karcie. I tak samo jest w chrześcijaństwie. Adwent to jest czas, kiedy dobrze jest, żeby sobie wybrać temat swojej kontemplacji. Żeby sobie wybrać temat swoich rozmyślań, które będą mi towarzyszyły każdego dnia w Adwencie. Może to być jakiś krótki fragment Pisma Świętego. Może to być kontemplacja na temat moich więzi, które tworzę w swoim życiu. Więzi małżeńskiej, więzi rodzinnej, więzi przyjacielskiej. Może to być kontemplacja na temat mojej więzi z Panem Jezusem, na temat mojego przeżywania wiary. Może to być kontemplacja na temat tego, jak wykonuję swoje obowiązki zawodowe. Może to być kontemplacja na temat tego, jak żyjemy w naszej parafii, jak żyjemy w naszej ojczyźnie, jakie panują między nami relacje na tych płaszczyznach. Może to być kontemplacja na temat trzech filarów duchowości chrześcijańskiej, czyli modlitwa, post i jałmużna. W jaki sposób to realizuje się w moim życiu. Dlaczego kontemplacja jest bardzo ważna? Odpowiada nam Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii. Pan Jezus mówi tak: każdy, kto moich słów słucha. Żeby dobrze usłyszeć czyjeś słowa, potrzebna jest cisza.
By dobrze usłyszeć czyjeś słowa, potrzebna jest kontemplacja. Zastanowienie się nad tym, co ktoś do mnie mówi. Zanim artysta wykona pierwszy dźwięk w czasie koncertu fortepianowego bądź organowego, najpierw jest ten moment ciszy. Najpierw mistrz, który wykonuje utwór, kontempluje go w swojej głowie, w swoim sercu. Rozmyśla nad nim, jak go wykona. Rozmyśla nad różnymi aspektami tego utworu, jak go przeżyje. Kontemplacja. To jest bardzo miły moment. Ta cisza tuż przed. Czasem mówimy, że cisza przed burzą też jest. Kiedy mamy się pokłócić w swoim domu, w swoim środowisku. Ale to warto też się zastanowić, co ta cisza mi podpowiada. Warto ją kontemplować. Warto kontemplować sposób, w jaki rozmawiamy w swoich domach. I Pan Jezus mówi, że taki człowiek, który słucha moich słów, czyli jest człowiekiem kontemplacji, zapatrzenia się w swoje serce. Taki człowiek, kiedy przychodzą burze życiowe, zamęt w głowie, wicher w sercu, taki człowiek się ostoi, bo ma solidny fundament. Fundament kontemplacji. My żyjemy w kulturze hałasu. Nieustanne dźwięki, od jednej piosenki do drugiej, od jednej książki do drugiej, od jednego filmu, serialu do kolejnego, od jednego eventu do kolejnego. Ciągle musi się coś dziać w naszym życiu. Tak są budowane media społecznościowe, żeby jeden filmik za drugim się przewijał. Potrzebne jest w czasie Adwentu zatrzymanie. Bardzo dużo jest w Adwencie takich wydarzeń, w których bierzemy udział, a to jakieś świąteczne występy, jakieś spotkania opłatkowe, jakieś kolędowania, jakieś akcje mikołajkowe. Bardzo dobrze, że to jest. Ale między jednym a drugim bardzo ważne jest, abyśmy umieli trwać w ciszy, abyśmy umieli nad tym wszystkim chwilę porozmyślać. Co mówią nam te spotkania, w których biorę udział? Jaką wartość wnoszą te wszystkie wydarzenia, które są organizowane? Jaka nauka płynie ze mnie, dla mnie, ze spotkań z różnymi ludźmi? Żeby to zrozumieć, potrzebna jest kontemplacja. Żeby zrozumieć choć trochę Boga, zrozumieć, co się dzieje w sercu Bożym, potrzebne jest zapatrzenie się na Niego, zatrzymanie. Potrzebne są chwile ciszy.
I dlatego mądrość Kościoła podpowiadała, żeby msze święte roratnie właśnie przeżywać po ciemku, tylko w blasku świec. Żeby ta kontemplacja Jezusa Eucharystycznego, który jest słońcem, które wschodzi nad naszym życiem i pragnie rozproszyć mroki naszego grzechu, mroki naszego życia, była jak najgłębsza, żebyśmy jak najwięcej z tego zrozumieli, aby nasze zmysły nie rozpraszały się, ale były skupione tylko na tym jednym punkcie. Bo w kontemplacji właśnie skupiamy się na jakiejś wąskiej ścieżce, na jakichś wąskich aspektach naszego życia, ale także wąskich aspektach naszej wiary. Ja po 6 latach studiowania teologii stwierdzam, jak bardzo jestem głupi w teologii. Bo tak wiele jest jeszcze do odkrycia, tak wiele jest jeszcze do zrozumienia, tak wiele książek być może do przeczytania. Ale nie da się wszystkiego poznać. Nie pójdzie się w każdą stronę. Trzeba sobie wybrać jakąś ścieżkę. Adwent zaprasza nas do tego, abyśmy uczyli się kontemplacji. Amen.